Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W szóstym odcinku zagrajmy w John Deere i ostatnim odcinku zagrajmy w John Deere. I jak widzicie, lecę sobie na drugie pole, bo już pierwsze tutaj spryskałem. Następne mam gdzieś tutaj, na to wychodzi pod mostem, znaczy za mostem. I tak dzisiaj przejdziemy do podsumowania gry. Jak widzicie, wróciłem do normy z gardłem. No niestety okazało się, skończyło się to na zapaleniu gardła. Nadal jestem chory, nie powinienem nagrywać, ale no terminy mnie gonią. Zresztą ostatni odcinek bym miał z głowy, już część odcinków przesłana. Już sobie odpalałem maszynę. Tak to w weekend, a już się sama odpaliła, tak to w weekend bym dodał wszystkie odcinki z dwóch serii mam w planach i bym miał zakończone dwie serie. I tak to by się szło do przodu, cały czas do przodu, nie? A nie stało się w miejscu. No i tak, lecimy sobie, spryskujemy. No i co? Przejdźmy powoli do podsumowania. Znaczy, no jeszcze mamy kawał roboty, bo jak widzicie, znaczy chciałem po prostu mniej już nagrywać, żeby was nie zanudzać przy tych gameplayach tutaj, bo no niby coś próbujemy, co odcinek nowego, jakoś każde nowe zlecenie jest. No ale niestety to jest długotrwałe, ja też ostatnim czasem, jak wiecie, byłem chory, zamulałem ostro, więc postanowiłem skrócić to zlecenie. I jak widzicie, już mamy ukończone ponad 50%. No i lecimy sobie, jak widzicie, z drugim polem. Tam po drugiej stronie, ten co mamy, to właśnie tam koło tych silosów, silosa pryskałem. No i tak, powiem wam, czytałem trochę na internecie, żadnym tam jakichś ciekawych, patrz, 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 jakie bugi, jakie bugi. Czytałem trochę na internecie, patrzyłem za tym symulatorem, no niestety na przykład gry online nie znalazłem żadnej recenzji na temat gry tej. Zresztą z recenzji wideo, jak i zagrajmy, też nie mogłem znaleźć, nie wiem, no może jestem ślepy, dlatego, a jestem... <laughs> Dobra, lecimy sobie z koksem, cały czas do przodu. W miarę to idzie. No i co, przejdźmy do podsumowania w końcu, bo tak przechodzę, przechodzę i nie mogę w końcu przejść. <laughs> No taki ja jestem niestety. Często mi się to zdarzyło, zresztą inni mogą to zauważyć, jeśli oglądają moje filmiki. No i tak, podejdźmy do oceny gry. No, gra...
No niestety słabo rozwinięta, bo jak widzicie, mamy same zlecenia, nie ma nic takiego specjalnego, nie mamy zwierząt do hodowli ani nic, mamy tylko te poszczególne zadania, które niestety po krótkim czasie według mnie gry się już nudzą człowiekowi. A jednak niestety trzeba ich przy nich trochę, no, z nimi popracować, bo no, żeby zarobić na swoje maszyny, nie? Zresztą nie wiem, zastanawiam się, czy wam nie pokażę, nie kupię maszyny. Jestem ciekawy, czy za przejście wszystkich misji, bo nic nie kupowałem, uda mi się kupić wszystkie maszyny. Mam 1600 tych jakiś price, tej tu waluty. Jestem ciekawy, czy to będzie starczyło na wszystkie maszyny, czy też nie. Dobra, no i dźwięk. Przejdźmy najpierw, zacznijmy od ścieżki dźwiękowej. Maszyny jak najbardziej są odwzorowane. Kosiarki jeszcze wam nie pokazywałem nawet jak chodzą, ale ja wiem, bo grałem w tą grę. Różnią się dźwięki poszczególnych maszyn. Niestety ta w tle, znaczy mamy spokojną wiejską muzykę w tle, no, która niestety czasami przytłacza i potrafi przysnąć, <laughs> tak jak ja to zrobiłem ostatnio nagrywając na wieczór. Nie no, byłem zmęczony. Jutro podejrzewam, że coś będę chciał też na wieczór nagrać, ale nie wiem, czy to mi się uda. Bo nie wiem, jaki będę, bo rano mam, <clears throat> na szczęście nie idę na praktyki. Mam wolne, no i będę chciał trochę popracować z swoim samochodem i z Bestplayem, bo mam chętnego do nagrywania, który też uczestnik mi pomoże w wielu rzeczach, w takiej jednej grze multiplayer, ale to nieważne. Wróćmy do serii. Oho, już mam zakończone i proszę bardzo. Lecimy z ostatnim zadaniem, jak widzicie. O, jeszcze w nocy, strasznie. Nie wziąłem sobie, a może jakieś światło? O, patrzcie, mam światła. Wow. Ale niestety te reflektory słabo świecą. Słabo to wygląda. Niestety. Grafika, no... Nawet nie jest źle. Nie widziałem gry, bo ja chyba już się domyślam. Nie będę tutaj mówił, z którego gra jest dokładnie roku, ale domyślam się. No to jak na tamte czasy to jest... No nawet nieźle, te maszyny nawet taką mają fajną błyszczącą, bo nawet się tekstury momentami odbijają w gór. No ale co z tego, znaczy no od tej gry nie ma dużo co wymagać, bo jest naprawdę, no, ma małe wymagania, jest, no nie jest wymagająca zbytnio i też ma małe wymagania.
A no jeśli niektórym osobom nie chce pójść symulator farmy, czyli Farming Simulator, no to bym polecał tą grę. Niestety widzę, że zapowiada się dużo koszenia, a pogoda raczej chyba się nie zmieni. Nie mamy tutaj właśnie pogody też. Tak jak w symulatorze farmy jest to fajnie, Farming Simulator, pada deszcz, kurde, nie możemy kosić ani nic, a tu mamy praktycznie cały czas dzień. No i raz noc się zdarzyła. No mamy tego do skoszenia tutaj. Wejdziemy na razie sobie tak prosto. Zrobimy. Jak ja niewielki pasek zrobiłem, jak na razie widzę. To może zajmijmy się teraz tą stroną tutaj. <coughs> Ja nie patrzę na status tego postępu w prawym, ten górnym rogu, bo to mnie przytłacza, najchętniej bym to wyłączył, chociaż nie wiem jak. Bo jak widzę, ile tu jest roboty, to jest masakra. Tutaj jest, zobaczmy otoczenie. Jest, nawet grafika nie jest zła. W jakimś stopniu widzę, że nawiązuje do symulatora <clears throat> Farming 2009. <clears throat> Jest podobnie jest. No i tak już o ścieżce dźwiękowej mówiliśmy, no trochę mało tych zadań, no jak widzicie 5 odcinków wyrobiłem się. Niestety gra nagrywa mi bardzo, bardzo dużo pożera pamięci. Ważą pliki po prostu. <coughs> Materiały nagraniowe strasznie dużo zajmują miejsca na dysku. No i ja też niestety te dyski mam 300 giga jeden, na który właśnie nagrywam. No i niestety jak widzieliście, znaczy on jest podzielony, mamy na C chyba 100 specjalnie przeznaczony do nagrywania, a na E mam E dysk, to mam A, C i E. Dobra, mniejsza o to tam no, nazwy i na nim mam przeznaczone 200 ponad giga do nagrywania, zresztą jeszcze mam materiały z innych gier, nie? To też dochodzi. Muszę właśnie pomyśleć o jakimś dysku zewnętrznym, żeby właśnie, bo wtedy bym pruł z nagraniami. A tak to no niestety dużo tego nie ponagrywam. Bo co chwilę muszę zatrzymywać i renderować, a tak to schodzi, bo tak to w ciągu dnia nagrał na przykład 3 materiały, nie? A później to przez weekend, czy przez jakiś tam wolny czas, kiedy się uczę, albo idę spać, bym na przykład włączał rendering i by mi się te filmy renderowały, nie? Tak, ja to robię z wysyłaniem filmu. Mam materiały filmowe i co noc wysyłam po 2 odcinki, nie?
Właśnie muszę zacząć trochę to udostępniać. No ale jak zwykle nie po kolei wysyłam i to jest tak. 20% ukończone. O Boże, trochę tu zejdzie. Jak zwykle nie przyszykowałem sobie picia. <laughs> Standard. Niestety. Ten typ tak ma, nie? Heheszki. Dobra, lecimy. Lecimy po zioło. Zaraz ten okrąg mniejszy. To dobrze. Widać przynajmniej postępy. Już tu moment, moment. Monet, nie będziemy sobie zbierać moment. Tutaj też te price można by było zdobywać więcej. Tylko że to trzeba na każdym zadaniu jeździć tutaj po całej mapie i szukać, no ale my nie mamy czasu, bo jak widzicie, tu jest 100 price już ten ukryte. Więc pewnie jakbyśmy te wszystkie price zebrali, no to wtedy bez problemu maszyny byśmy sobie kupili. Zresztą zaraz sobie po skończeniu maszyny pokażę wam, ile kosztują poszczególne maszyny, bo chyba nie pokazywałem. I w każdym bądź razie sobie je zakupimy. Parę omijaków było. To lecimy. Okej. Pam, pam, pam. No i co? No i gotowe. Tutaj byśmy mieli gotowe. Dopiero 30%. O, widzicie, już mam 22 tych zebrane, a tu 56 za koszenie kukurydzy. Lecimy z koksa. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
O Boże, a złapało. Fajnie, fajnie, że złapało. I dobra, i po 6 tych rzędów lecimy. No, jakoś to musi, będzie szło, no. Powoli, ale będzie szło. Już zbliżamy się ku końcowi, bo jak widzicie, ktoś robotę zaczął już. Patrzcie, jednego nie wzięliśmy. O lol. Przykro mi. Nie będę się wracał przecież. O je. Tam nie zebraliśmy jednego price'a. A było, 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 było. Było, było. No znowu jednego. Masakra. No jest trochę tego do koszenia, ale będzie kupę kasy wpadnie. Ciekawe, czy do 200 dobijemy tutaj tym. Podejrzewam, że raczej tak, za będzie stuwa. Zresztą się wszystko okaże w praniu. Ja tych monet nigdy nie szukałem na mapie. W sumie nawet nie wiem, co tu jeszcze dodać do oceny tej gry. No, fizyka nie jest najgorsza, też nie jest najlepsza. Jakieś te maszyny zachowują się. No, niestety największą wadą jest według mnie w tym przypadku przenikające kuźwa tekstury, tak jak na przykład jedziemy, a header ten przechodzi przez, kurde, przez drzewa, bo tak jak widzieliście w tym maszynie do spryskiwania, że przechodziła przez teksturę ziemi, no to jest masakra, górki. No to to jest chyba największa wada tej gry. Na tym poziomie, jaka gra jest, prezentuje się, nie powinno być czegoś takiego. W tamtych czasach takie bugi to miały miejsce kuźwa Need for Speed Porsche. Nawet nie wiem, czy były. Pewnie nie. No i mamy 50% ukończone. Doczekaliśmy się. Mam nadzieję, że inne miejsca mi na dysku starczy, ale pewnie tak. No bo naprawdę mówię wam, że strasznie jeszcze zapisuje się, filmik zapisuje się w małych, kurde, no, w małej liczbie minut. Dobra, tak muszę jechać. Chciałem 7 złapać, no ale niestety nie udało się. 6 potrafi zebrać tylko rzędu.
Tak, kurde, w tym w farmingu to moduje się, kurde, wstawia się header taki, że nie wiadomo, jak ten kombajn ciągnie. I to jest, kurde, to się kosi. Wtedy to jest koszenie. Tutaj znowu omijak był. O, wpadło dwa żetony. 57%. Zbliżamy się ku końcowi. Trochę też widzicie, jak to jest, nie, jak to mija. Patrzcie, co teraz zrobię. O, zakręcę. A, trochę za daleko przejechałem. I to nie szkodzi. No i wiecie, o jakie problemy mi chodzi, nie? Jakie tu bugi. Dobra, jedziemy z tym. Ja jednak muszę tutaj jechać. Jednak gdzieś umijaki zrobiłem. A tu jedno, a ja tu jednak kukurydza sobie stoi, jeden krzaczek. A! Znowu. Widzieliście, ile on minąłem, a on zebrał, nie? O to mi właśnie chodzi. No bo tam header nie, na tym ostatnim drzewku nie był. No i tak zebrałem. Ojej, o. Tak samo w tym przypadku. No i będziemy mieli serię zakończoną. Dostałem SMS-a, muszę go na niego odpisać. Oh Jesus. Jak zwykle podczas nagrania. Lecimy z koksem. No już tego coraz mniej jest. Już od razu widzicie, już jest coraz szybciej skręcamy. O. Znowu. No ale to już nie będę się czepiał szczegółów, no. Trzeba się cieszyć z tego, co się ma, nie? Chociaż jestem zagrajmerem, powinienem hejtować takie gry w ogóle. Ale nie, mi się podoba ta gra, naprawdę da mi wiele takich farmerskich, znaczy tych, nie uczuć, tylko chwil. I tak jak mówiłem wam, że koledzy się jarali, kurde, cieszyli się symulatorem farmy, a ja niestety musiałem się cieszyć symulatorem farmy John Deere, nie?
Ale wszyscy pamiętam. Moja ciocia, wam opowiem taką historię. Moja ciocia ten. Bo ja też u znajomego dużo grałem w tego symulatora. To była dziewiątka na topie wtedy. Bo to chyba rok 2009, 10, coś tak było. Pamiętam, ciotka mnie zabrała. I była nauczycielką, znaczy w pewnej szkole. To była mała szkoła, tam nie było gimnazjum, była sama podstawówka, więc przedszkole i ten. I tam po prostu szkoła była we wsi, zresztą ja też ze wsi pochodzę, nie? Też znaczy mieszkam na wsi. Było mało, wiecie, dzieci, w ogóle młodzieży, nie? Żeby nikogo nie obrazić. No i tam jednak nauczyciele byli naprawdę spoko, bo na przykład był organizowany w czasie ferii i w ogóle w ciągu wakacji były organizowane konkursy, dzięki którym uczniowie szkoły jeździli na baseny i różne rzeczy, zdobywali też jakieś nagrody i też był turniej, pamiętam, FIFA 2000 na PS3. Nie wiem właśnie jaka to była FIFA 2000, nie wiem. Ale ta najnowsza pamiętam, bo jeden chłopak przyniósł właśnie konsolę i pamiętam, ja byłem z kuzynem, bo kuzyn też był u mnie, ale to było w ferie. I kuzyn często spędzał u mnie ferie też właśnie i byliśmy razem tam z kuzynem, nie? Ciotka mnie zabrała. Bo to ciotka tak od rodziny, znaczy od mamy też jest kuzyna, ale to jest jednak inna bajka. Dobra, no ale nie mieszając to. I tam właśnie złapałem wspólny język z takim jednym chłopakiem, z którym dość długo nie miałem czasu. Teraz okazało się, że przyszedł do mojej szkoły. Ale no pamiętam dużo właśnie na temat, znaczy wiecie, złapaliśmy wspólny język i właśnie się zgadało się coś <clears throat> o symulatorze Farmy 2009. Czy gram, nie? Mówię, że gram, ale u kolegi, bo niestety mój komputer nie pozwala na granie, nie? No i później złapaliśmy wspólny język, pamiętam dużo naprawdę rozmawialiśmy przez te parę godzin na temat tego <laughs> symulatora. Mieliśmy naprawdę wspólny temat, dużo, no. Długo rozmawialiśmy, nie? Mieliśmy wspólny temat. On też opowiadał, że mówił, że strasznie zmodowany miał że tego z farminga. <coughs> O Boże, gardełko już mi wysiada niestety.
Niestety, no, zapalenie gardła. Właśnie objawia mi się tak bardzo, gardło mnie zaczyna siadać, jak zaczynam właśnie dużo gadać, nie? Bo coś tam jednak przy tych gameplayach mówię, nie? Coś tam muszę bełkotać do tego mikrofonu, nie? 90%, zaraz będziemy mieli koniec. Jeszcze taki duży kawałek nawet został na mapie do skoszenia. Lecimy teraz tędy. Dobra, i miga już nam pole. To dobry znak. Zaraz powinien się pojawić napis. Już sobie tutaj ustawię myszkę, żeby zobaczyć, czy trafię. Trochę tych price'ów zbierzemy. O, ta też mogę sobie kosić jak głupę, jak chcę. O, widzieliście, jak wszystko skosiłem? Jaki omijak był. Jeden krzaczek został. Trudno. O, trafiłem znowu. Okej, mamy, patrzcie, przez całą grę zarobiliśmy tylko 2000. No i te zadania teraz się powtarzają, no, możemy je powtarzać, zarabiać. Chodźmy, sprawdzimy, czy stać nas na wszystkie maszyny, zobaczymy. Spróbujemy zakupić wszystkie maszyny. A gdzie to jeszcze ciągnik, kombajn? To mamy. Kupujemy. Kupujemy. O, nie ma szans. Podejrzewam. Patrzcie, ile już kasy poszło. Dobra. Wszystkie te drobne maszyny mamy kupione. O, mamy traktorek. To jest samochód głównie taki do zwiedzania, nie? Żebyśmy zwiedzali na przykład pola czy coś. Ej, jednak starczyło nam na wszystkie maszyny. Ledwo, ale starczyło. I widzicie, teraz wszystko nam się tutaj zmienia, jak sobie ten wybierzemy. O, jest traktorek.
Weźmiemy sobie gro. Pokażę wam, jak chodzi. O, widzicie, jest dźwięk tego traktora, kury uciekają. Widzicie, i kosimy, nie? Nie wiem, co to nam daje, ale no wykaszamy tutaj, nie? Wokół swojego domu. To nawet sprawnie idzie. Możemy wziąć w sumie i tak maszynę swoją, bo mamy maszynę, nie? Chyba kasa to też leci. Widzę. Zobaczmy, tylko muszę wjechać na jakiś... O, tak gdzie jest non-stop trawa. Zobaczmy. No, też zarabiamy na naszej farmie, nie? Wiadomo. Dobra. Jedźmy sobie jeszcze, pojedziemy w jedno miejsce. Ale wykosiłem w cały świat. Dobra. Walić to. Akurat. Weźmiemy sobie maszynę do szybkiej jazdy. I tu... Reset position. No, nie wiem, czemu mi właśnie mrugał. O, patrzcie, pojedziemy sobie z kamery. Niestety właśnie też wadą tej gry jest, że nie mamy no nie ten, no nie rusza nam się ten, no nie mamy rąk, nie? Nie rusza nam się tu nic. Pojedziemy w te chaszcze, nie? Wow. Widzę, że już usychają. Gdzie ja wjechałem? Coś czuję, że już nie wyjadę z tym. O, mamy właśnie... O, właśnie! O tym zapomniałem, boisko. To pokażę, chciałem wam rzekę pokazać, ale rzekę w sumie widzieliście, a boiska wam nie pokazywałem do grania. To jest ciekawe właśnie, tylko jak tam się dostać? Już nie pamiętam dokładnie, jak tam się właśnie wjeżdżało. Tędy? Czyżby? Nie, tu też jest ogrodzone, a tam jest. Tutaj mamy też jakieś złotko. Pamiętam, Cytrus i Światek właśnie robili taki ten. No i czym ja mam grać? Nie wiem, czy właśnie, czy tutaj nie była piłka. No, wysiadaj. Nie mogę wysiąść, czemu? Czemu nie mogę wysiąść na boisku?
Nie wiem, nie ma piłki, a mnie się dawało, że była. What? Zajebali. Dobra, będziemy kończyć. Tak więc mam nadzieję, że ta seria wam się podobała i zapraszam was do, jeżeli chcecie zobaczyć więcej farmerskich z moich serii, no to zapraszam was wkrótce do oglądania Zagrajmy w Farming Simulator.